Witamy honorowych gości, panią wójt gminy Czarnocin Marię Kasperek, która również dostąpiła już zaszczytu bycia babcią, a to jest zaszczyt na pewno niewątpliwy, każda babcia to potwierdzi. Witamy pana przewodniczącego Rady Gminy Kazimierza Warszawę. Witam też naszego honorowego emeryta, pana Piotrowskiego Mariana. I pos- pozwolę sobie wyróżnić naszego dziadziusia, który połowę ferii spędził w szkole, pan Zbigniew Durbacz. Durbacz, brawa dla pana Zbigniewa. Witam młodzież i dzieci szkolne, całe grono nauczycielskie wszystkich pracowników szkoły i zapraszam Państwa na wyjątkowy spektakl zorganizowany dla babć i dziadziusiów z okazji